Trener, menadżer drużyny gości, drużyny Stali Rzeszów, Dariusz Śledź, 60-30.
No nie musiał pan tego przypominać, dziękuję bardzo. No, pozostaje nam pogratulować gospodarzom. Odjechali dwa znakomite spotkania, jadą dalej i miejmy nadzieję, że swoich dalszych rywali będą pokonywali równie łatwo jak nas.
A w dzisiejszych zawodach Jason Crump, Rafał Choniewski, może nawet w odwrotnej kolejności, tak naprawdę duża, duża, duża dziura.
No tak, tych dwóch zawodników, szarpiący się Dawid Lampart i długo, długo nic tak naprawdę. No, nie ma amunicji, nie mieliśmy czym strzelać i tak się to skończyło po prostu. No. Z drugiej strony jak spojrzymy na statystyki ich, no to w pierwszej dwudziestce mamy jednego zawodnika i jakby z tej strony to oceniać, no to chyba i tak zaszliśmy daleko. Natomiast no, pozostaje ten niedosyt, bo na zimę i tą długą przerwę dostaliśmy taką gorzką pigułę i pewnie będziemy czuli jej smak przez całą zimę do następnego sezonu.
Rzeszów dla mnie jest bliską drużyną. 2 lata tam pracowałem. Pracuje Darek, który ze mną był rok we Wrocławiu. Jeździ tam Jason, który jest dla mnie bliżej niż zawodnik drużyny przeciwnej. Także dla mnie jest to sympatyczne miasto, sympatyczna drużyna. No może pecha mieli, że my w tym momencie naprawdę dorobiliśmy się, że cały zespół u nas jedzie bardzo dobrze, bo jeżeli do trójki naszych asów Grega, Andreasa i Piotra dołączył teraz Jonas Davidsson i Zengi, do tego trzeba powiedzieć, że coraz lepiej jedzie Patryk Dudek, również nasi młodzi chłopcy Kacper i Adam robią stałe postępy, więc jeżeli ta drużyna jedzie i wszyscy dobrze jadą, więc jest bardzo trudno taką drużynę pokonać. Ja się cieszę. Martwi mnie tylko to, że teraz my miesiąc czasu będziemy czekali na półfinał. Trochę to jest tak nie bardzo wszystko zrobione, bo teraz co z tą drużyną przez miesiąc robić, prawda? W każdym razie cieszę się, że tak jedziemy. Będziemy robić wszystko, żeby ta forma naszych zawodników była cały czas taka, jak jest.
A właśnie co będzie działo się w ciągu tego miesiąca? Będą jakieś dodatkowe zajęcia, czy wszyscy skupią się na swoich zajęciach?
To takie mówienie, dodatkowe zajęcia. To co? Na rower ze mną pójdą? No nie. Chodzi o to, że no to chodzą, no ale to...
Niektórzy chodzą.
<laughs> Starsi, znaczy starsi. Jeżdżą zawodnicy w Szwecji, jeżdżą w Grand Prix, juniorzy mają dużo imprez, zresztą będziemy jeździli też i na finał Mistrzostw Świata. Także tej jazdy będzie, tylko że po prostu nie będziemy razem, prawda? Zależy mi, żeby Grzegorz Zengota mógł gdzieś dołączyć i trochę więcej pojeździć, bo jak nie będzie jeździł, no to będzie źle. Nie?
Jeszcze na koniec zapytam o Kacpra Rogowskiego. 4 plus bonus? 3 plus bonus, tak?
I pojechał bardzo dobrze i uważam, że wstydu nam nie przyniósł ani sobie i naprawdę pojechał bardzo ładnie i z głową, także ja jestem zadowolony. Też
No tak, ja się cieszę, że zaczęły mi wychodzić starty. No, nie jestem zadowolony do końca z tego drugiego wyścigu, bo jechałem trzeci. No ale tak się stało i cieszę się, że wygrałem z Lee Richardsonem, bo no, takie nazwisko jeszcze 5 lat temu, kiedy chodziłem na trybuny, jeszcze nawet nie marzyłem o tym, żeby jeździć, a dopingowałem go, a teraz mogę z nim jeździć w wyścigach i jeszcze z nim wygrywać, także no jestem zadowolony.
Trener będzie miał teraz problem, tak? Adam Strzelec czy Kacper Rogowski, obaj jedziecie bardzo fajnie.
No tak, staramy się, poza torem jesteśmy kolegami na torze też. No trener będzie musiał wybrać, ja będę robić wszystko, żeby to był ja. Natomiast jak trener wybierze Adama, ja będę go dopingować i będę się cieszyć, jeżeli będzie zdobywał punkty.
Maybe it's only good luck. It's been pretty much the same all season, and now I have some good luck and everything is working for me, and of course engines working good as well, but sometimes it's not only the engine, so but feels good now, two matches in the playoff, and hopefully we can turn my season around here in the playoffs and have some good scores, and so far so good.
Jonas mówi, że to oczywiście dzięki jego silnikom, ale oczywiście również potrzebne jest szczęście, które teraz jemu dopisuje. Ma nadzieję, że wszystko się teraz obróci. Tyle.
A może warto tak naprawdę zabierać na zawody mamę, bo dzisiaj mama obserwowała zawody z trybuny i to chyba też nie zaszkodziło, prawda?
Yeah, I see your mother was on the meeting and maybe because of this you had so good meeting, yeah? Maybe for next meeting you should bring mother as well. <laughs>
Yeah, you know, it's. I think it's her first time here, and I think she appreciates all the help we had, and it's a good meeting for her to watch the good fans, and the whole stadium is fantastic. So it's good memory for her.
Tak, mama była pierwsza raz w Polsce i na pewno dla niej będzie to niezapomniane chwile tutaj z fanami. Dobry meeting, znaczy dobry mecz Jonasa w jego wykonaniu i